Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale z nowego D L C. Nie wiem, jakich dużo tych odcinków będzie, bo częściej są live'y, ale pomyślałem, że zacznę od czegoś takiego, o co mnie bardzo często pytaliście na live'ie, mianowicie jak grać Franklinem albo Lamarem, bo też można grać Lamarem w nowym D L C. W ogóle w pierwszej chwili myślałem, że, żeby wam po prostu wstawić fragment, jak, jak grałem właśnie tymi postaciami na live'ie, ale pomyślałem, że właśnie spotęgują się jeszcze bardziej te pytania, jak to zrobić, więc stwierdziłem, że po prostu nagram taki odcinek, gdzie wam to wytłumaczę i ewentualnie tam pokażę jakiś fragment, fragment misji. E, ogółem od czego zaczynamy? No trzeba mieć kupioną e, tą całą agencję, która w najtańszej wersji kosztuje dwa miliony, w najdroższej ze wszystkimi ulepszeniami pięć milionów. E, I musicie ukończyć misję z linii fabular-, fabularnej doktora Dre. Zaraz wam pokażę do końca, jak to wygląda. Postaram się wam to jak najszybciej, najszybciej wytłumaczyć. W ogóle właśnie, akcja charytatywna była. Dziękuję każdej osobie, która dołożyła chociaż symboliczną złotówkę do akcji charytatywnej. Jeszcze w dniu dzisiejszym, jak wrzucam ten odcinek, jeszcze live charytatywny będzie trwał, więc będzie można coś dołożyć, więc ta kwota, którą tam widzicie po lewej stronie ekranu, na pewno będzie jeszcze większa. Akurat, jest, akurat jestem po tym live'ie, jest druga w nocy. Live'a mieliśmy od godziny jedenastej do godziny pierwszej, jakoś tak, także dosyć długo wyszło, jeszcze ten materiał, jeszcze live, tak to, tak to wygląda. Także m-, mogę troszeczkę być zmarnowany <laughs> na kamerce. Eee, ale dobra, wracając, tutaj macie tą całą linię fabularną od Dre. Musicie zrobić przeciek na parkiecie, przeciek wysokiej klasy i przeciek w South Central. Po prostu tutaj, tutaj odzyskujecie te kopie, eee, tych... E, te, tego telefonu doktora Dre. Trzeba ich odzyskać w sumie trzy, tak jak tutaj widzicie. E, na każdą tą część e, składają się dwie misje na sesji i jedna misja w lobby, czyli tu macie trzy, sześć, dziewięć łącznie, plus no, to całe, to całe wprowadzenie, czyli spotkanie i odzyskiwanie danych. Ale ogółem tutaj chodzi o te trzy misje. I jak zrobicie linię fabularną doktora Dre, to tam po kilku minutach powinien do was zadzwonić Franklin, że macie przyjechać do studia nagraniowego, które znajduje się tutaj w tym miejscu na mapie. Nazywa się to Studio Record A. I teraz tam się właśnie w to miejsce udamy. Dobrze, jesteśmy już tutaj na miejscu, w, w samym studiu. I teraz, jak to wbijecie pierwszy raz, to powinna, z tego co pamiętam, odpalić wam się cutscenka. Yy, I tutaj później macie taką ikonkę i tutaj wbijacie do tego miejsca. I teraz jaka jest zasada? Yy, Udział w tych misjach biorą dwie osoby. Host, yy, osoba, która hostuje jakby tą misję, jest Franklinem, osoba, która nam e, pomaga, która gra razem z nami, będzie w tym przypadku Lamarem. Zaraz postaram się wam to jakoś pokazać, jak to wygląda. Dobrze, potrzebowałem jednej osoby, tak się złożyło, że o drugiej w nocy praktycznie nikt nie gra, ale napatoczył się Alex, jeden z widzów, także on tutaj mi pomoże. Także fajnie. No i patrzcie, teraz tutaj podchodzimy, dajemy wejść z pobliskimi członkami organizacji. I teraz y, powinna się chyba odpalić cutscenka. I ja tu powinienem być Franklinem, raczej za moment, po tej cutscence, a Alex powinien być Lamarem i fragment tej misji wam pokażę, tylko musi się to wszystko załadować. O, wyszło finalnie, że inna osoba do mnie dołącza, tym razem Veron. Alex tam nie przyjął zaproszenia.
Hey, what's going on, y'all?
Dobra, jest cutscenka.
Nobody else?
Ooh, nigga, I'm hype as Fitnup. And the little homie here. We on ten nine, homie. What's happening?
All right.
Hey, good looking, homie.
Come on, come on, come on, come this way. I'm gonna let y'all up in here, but we got some ground rules. No touching the equipment, no pictures. Definitely no burning holes in the
To jest właśnie, słuchajcie, taka scenka, która się chyba odpala w momencie, kiedy pierwszy raz wbijacie.
What can we smoke, though?
What kind of place you think this is, bruh?
Tak, to jest to.
Of course you can smoke. Man, what the fuck is wrong with you?
That's the fuck I'm talking about.
And don't be passing around mids up in this piece.
Hey, man, don't disrespect my respiratory fortitude like that. I got gas. Straight L D organics.
Hey, man, can we just get on with the tour?
Jest i studio.
Voila. This is where all the magic happens.
Przepiękne.
Dog, this bit not fly as fuck, man.
Damn.
This probably worth more than my whole crib.
Nigga, this worth more than your whole fucking life.
Hey, man, is this his motherfucking desk?
Yiggy, yes, that's the desk.
O, i dziękuję za subika, Nikshi. Tak poza live'em, ale może
Shit, I know how to work one of these motherfuckers.
Bruh, that's not the button.
oglądasz odcinek. <laughs>
Hold up.
Hey, count me in, my nigga. I finna rip the mic, man. Come on, count me in.
Dziękuję bardzo. A jak ktoś jest nowy na kanale, to
Is this motherfucker for real, man?
He's as real as it get, dog.
zachęcam do naciśnięcia tego czerwonego przycisku na dole.
Watch this. Hey, I got you, homie.
Come on, man. Give me a beat, nigga.
Oh, shit.
Ała, ała.
Fuck. God damn, Frank, what the fuck are
<laughs>
Fuck.
you doing? I said don't touch nothing.
Taka będzie nasza reakcja, jak Godlewskie będą śpiewać kolendy teraz na święta.
Shit. Old community college ass nigga.
Oby nie.
Man, y'all some goofy motherfuckers. I'ma put a beat on for you, man. I got you right here.
That's what I'm talking about, nigga. Gangsta shit. L D up in this motherfucker.
Lamar, kurde, z nowym powołaniem rapera.
Riding around with Chop, the mark scatter, and the bitches flock. Big dog, big nuts. Coming through and don't give a fuck. Apache blood, take no prisoners. Fuck with me, beat no witnesses. I'm an evil motherfucker. If your mama come in, I'ma fuck around and touch her. Cause she love me. And when she with your daddy, she's always thinking of me.
Jakie kurde teksty w ogóle.
I don't give a fuck if it's rhymed or not. Real ass gangster shit. Just, I, you just punch me in.
Ta.
Just punch me in, nigga.
A my akcja spierdolka stąd.
That's a hit. Yeah, that's my hoe.
I am the king of Los Santos.
Chyba nie chcemy tego słuchać. O, i to jest właśnie ten pokój do palenia, nie? W którym byliśmy przed chwilą.
I see y'all found the smoking room, huh?
Palarnia.
Somebody say smoking?
Hey, hey, hand that shit here. Show some respect to the house, bruh.
Hey, y'all forgot about me?
Hell no, you didn't get no trip slip sign. Tanisha ain't going for that shit.
Man, she cool, man. Hand that shit over.
Man, cool my ass. That big good booty shoulder woman ain't finna whoop my ass 'cause I'm babysitting you and getting you high.
A, w ogóle taka ciekawostka, bo była mowa o Tanishi. Taniszy? Taniszy? Franklin wrócił do Taniszy, do tej swojej byłej i ma więcej niż jedno dziecko.
Hey, dog. If my eyes go red, y'all gonna tell me, right? I mean, Tanisha cool, but shit, she don't need to like no, no, you know?
To mogliśmy się dowiedzieć z nowego D L C, taka ciekawostka. Się porobiło. Lester, kurde, jest jakąś Azjatką.
Hey, what the fuck?
Franklin ma dzieci.
What the fuck going on?
Damn, they high as fuck. Look at them. Flame broiled and fried off that L D super strain. I told you it was some bomb.
Man, what's in this shit?
I patrzcie, widzowie, co się teraz dzieje.
That's that fire.
I z naszej głowy fruniemy.
Man, look like nobody here. Oh, shit, they having an out-of-body experience, body experience, dog.
Odfruwamy właściwie. Chyba odleciał dosłownie. O. I do Franklina.
Man, them motherfuckers all right. Come on, get up, man. I need y'all to do something with me.
Lamar, them my motherfucking business partners.
Pooh, can you please watch the Sleeping Beauties while I take this dude out on the gangster shit refresher course?
They bet not Earl, and I ain't about to clean shit up.
Get them some snacks for when they wake up, all right, dog?
Man, what the fuck y'all think this is? A hotel? Hell nah, bruh.
Dobrze, i to chyba tyle, jeśli chodzi o cutscenkę. Tak jest.
Hey, dog, you know that insurance business partner ass smoking.
No i teraz się, widzowie, zaczyna coś, czego w G T A Online jeszcze nie było.
That was the last of my stash. So we gotta pop out a warehouse so I can re-up on this, uh, big
Czyli ja jestem Franklinem, a tutaj Veron jest Lamarem.
Yeah, I'm with you, dog, but you got to quick about
Tak to wygląda. Tego jeszcze nie grali.
it. Hey, man, wait.
Zarąbista sprawa. My tu idziemy do tyłu.
Fuck, Lamar. What the hell is in this weed, nigga?
Proszę, jest i Chop. Chopa oczywiście nie, mo- nie mogło braknąć.
quality. Quality up.
I powiem wam, że Rockstar powinien częściej robić coś takiego, żeby można było grać z jakimiś postaciami z fabuły.
But yeah, it's pretty fucking weird, dog.
I zrobili to też w bardzo, bardzo kreatywny sposób.
Hell, you can't be lacing this shit anymore. Got a business to fucking run.
I mi się to, i mi się to mega podoba. I teraz słuchajcie, całej misji wam nie będę pokazywał, bo nie chcę za bardzo wydłużać tego odcinka.
Cold C E O. And my weed ain't never late.
Jeśli chcecie zobaczyć taką misję w całości, możecie mi o tym napisać tam na dole w komentarzu.
This L D organic, dog. That shit's expensive as a motherfucker, man. Besides, your partner's doing all the work.
To myślę, że coś tam wam yy, uda się na YouTube'a wrzucić w formie odcinka.
Man, just tell me what the fuck you doing, Lamar. Man, you didn't fucking tell me Chop was gonna be here.
Takiej misji jest trzy. Ta je, to jest jedna z nich, później mamy jeszcze dwie do zagrania.
Where else would he be, fool?
I wszystkie są już, są dosyć fajne.
Hey, got your headset on you?
Wiem, już było ogrywane na live'ie.
Yeah, why?
How's that new partner here?
I, I szkoda, że tylko trzy, bo naprawdę tych misji Franklinem i Lamarem bym
Shit, good, homie. Reliable as shit.
Well, when you see my warehouse, you'll be wondering why the fuck you didn't partner up with a G, the dopest homegrown entrepreneurial force in L S, nigga.
zagrał o wiele więcej. I też ciekawość, tak jeszcze taka ciekawostka. Jak wejdziecie sobie w The Contract, to macie osiągnięcia.
The dopest Entrepreneur force in L S?
Gdzie musicie ukończyć poszczególne misje.
Yeah, right, man.
Ukończ posiadany, posiany kapitał jako Franklin,
I'm fucking losing soon as dog.
Nigga, you better take care of that fucking attitude before you get too old, dog.
jako Lamar, jako Franklin, jako Lamar i później kolejna misja, ta trzecia, która nazywa się w tym wypadku O G Kush, jako Franklin i jako Lamar.
That shit'll calcify, my nigga, and before you know it, you'll be cranky old man Franklin on the block throwing bricks at the trick-or-treaters hating and shit.
I za każde to osiągnięcie dostajecie sto, sto tysięcy.
Lamar, what the fuck are you even talking about?
Czyli... Czyli sześćset tysięcy. sześćset tysięcy dostajecie za wszystkie misje e, z tej kategorii, tak?
Okay, okay, we almost there. It's right up ahead.
Bo jeszcze tutaj musimy doliczyć linię fabularną doktora Dre, które też jak wszystkie ukończycie, to
Wait, hold on, that's bullshit. Who the fuck is these motherfuckers?
Man, I don't know, but it looked like a fucking rape.
już jakaś tam część ym, D L C powinna wam się zwrócić.
You pulled up on the wrong shot. Sorry ass nigga.
A tutaj po prostu jest strzela-, strzelanina, teraz zwykła. I to myślę, że już w tym odcinku odpuszczę. Także mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe.
Kick three times, bitch. What you got against L B R
Jeśli odcinek wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę pod tym filmem.
Fucking punk.
A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Widzimy się też na live'a, na które was zapraszam. I jeszcze raz dziękuję za, za pomoc, za wasz udział w akcji ar-, e, charytatywnej. I do następnego. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
And they don't need no bullet.